Nazywam się Czcibor Hejwowski. Jestem z wykształcenia muzykologiem, a pracuję głównie jako lektor języka angielskiego. Oprócz tego staram się każdą wolną chwilę poświęcać na muzykę. Moje początki muzyczne to jest, jeśli dobrze pamiętam, ósma klasa podstawówki. Ja miałem w domu taką starą gitarę po wujku, tylko nie miałem do niej strun. No i bywał u nas taki znajomy moich rodziców, taki przyszywany wujek powiedzmy. No i on grał na gitarze i jak tam właśnie zobaczył, że ja mam gitarę, ale nie mam do niej strun, no to tam kupił mi struny najpierw i zaczął mnie troszkę uczyć na tej gitarze grać. Na tej gitarze grało się ciężko, bo no, odległości strun od progów były po prostu takie. Ale to była twarda szkoła i jakby to, że się nie zniechęciłem na początku, no to jakby zaowocowało tym, że, że później dalej w to szedłem. No i w pewnym momencie za, doszedłem do wniosku, że brakuje mi jakiegoś takiego właśnie troszkę teoretycznego też podejścia. Zacząłem się troszkę na własną rękę uczyć teorii muzyki. W pewnym momencie trafiłem do fundacji przy szkole namiotowej, tam się uczyłem gry na gitarze klasycznej przez rok i właśnie też teorii, teorii całej. I po tym roku zdałem na, na muzykologię, na, na studia, gdzie jakby dowiedziałem się troszkę więcej o historii muzyki, troszkę też poznałem warsztatu takiego powiedzmy kompozytorskiego, jakaś tam harmonia, kontrapunkt i to mnie też jakby troszeczkę rozwinęło, myślę. Jeśli chodzi o solową karierę, <laughs> karierę, to jest troszkę tak, że ja niestety piszę dosyć rozbudowane aranżacje, w związku z czym no mógłbym próbować coś nagrywać samodzielnie i to czasem robię i rozbudowywać te aranżacje na zasadzie dokładania kolejnych ścieżek. Natomiast ja nie jestem taką osobą, która by się dobrze czuła na scenie sama. Ja mam dość duży problem z tremą w gruncie rzeczy, natomiast jak jestem z zespołem, to się to zupełnie jakoś tak rozkłada między cały zespół, że tego nie odczuwam. To jest trudne pytanie, znaczy, no tak jak mówiłem, idea zespołu to już jest prehistoria praktycznie rzecz biorąc. Zawsze się śmieję z, z wokalistki mojej, która jest rówieśniczką zespołu. Obecny skład działa od, od mniej więcej wiosny dwa tysiące dziewiętnastego, czyli tak naprawdę no, jakieś tam półtora roku w tej chwili. I odkąd zebrałem ten nowy skład, to jakby no, rzeczy troszkę nabrały tempa, wszystko zaczęło się dopinać, jakoś tak z, z, powiedziałbym stylistycznie wszystko zaczęło się bardziej zgadzać. No, trafiłem naprawdę na ludzi, z którymi mogę lecieć w kosmos.
Nazwa zespołu bierze się stąd, że no tak naprawdę to jest bardzo stara historia. Znaczy część muzyki, którą grałem z zespołem w różnych tam kolejnych wydaniach, właśnie powstawała we Francji i te wątki francuskie jakoś tam się zawsze gdzieś pojawiają. Nawet na tej płycie naszej obecnej jest pierwsza strona jest tak naprawdę francuska w pewnym sensie. A we Francji są takie ni to kioski, ni to kawiarnie, ni to sklep z mydłem i powidłem, które się właśnie tak nazywają. I, i stąd nazwa tabak jakby weszła do użycia. Moje podejście jest takie, że praca nie może mi przeszkadzać w życiu. Chciałbym po prostu mieć dużo czasu na, na zajmowanie się muzyką, natomiast muzyka, jaką się zajmuję, jest raczej mało komercyjna, w związku z czym trudno byłoby na niej zarabiać pieniądze na, na życie. Jeden z, jeden z członków mojego zespołu ma cały czas taką ukrytą ideę, że trzeba zrobić jakiś, wyprodukować jakiś kawałek disco polo, zarobić na tym miliony i później mieć kasę na, na robienie rzeczy, które się lubi. Nauczycielem angielskiego zostałem e, trochę przez przypadek, można powiedzieć. Znajoma się zgłosiła do mnie, że stwierdziła, że właśnie szukają kogoś, kto by mógł pouczyć angielskiego u nich w gimnazjum. I się mnie zaczęła pytać, czy bym przypadkiem się tego nie podjął. Ja tak na początku podszedłem do tego tak na zasadzie dobrego żartu, ale no jakoś tam zaczęła ona mi konkretnie mówić, co bym robił i, i z czym by się to wiązało. I się na to zdecydowałem. Okazało się wtedy, że jakby mam te uprawnienia, bo miałem zdany certyfikat z angielskiego i skończone jakiekolwiek studia, więc to wystarczało wtedy. I jak już tam trochę posiedziałem w tej szkole, to stwierdziłem, że nawet to lubię. Że generalnie kontakt z młodzieżą jest czymś, co lubię i jakby no, tam miałem ten kontakt na, na okrągło. Przepracowałem w państwowym gimnazjum łącznie ponad osiem lat, po czym już mi się troszkę znudziło i no i w którymś momencie szukałem pracy i zgłosiła się do mnie jedna była uczennica z propozycją pracy właśnie w sieci szkół językowych i od czterech lat już właśnie pracuję w tych szkołach językowych.